Jeżeli zamierzasz założyć działalność gospodarczą, to ten materiał jest dla Ciebie. Powiem Ci, co zrobić, żeby nie skończyć spłukanym. Cześć! Już od dwudziestego ósmego maja dostępny jest w sprzedaży mój e-book pod tytułem Biznes w zasięgu ręki, czyli jak zdobyć dofinansowanie z Urzędu Pracy. Mój produkt rozwiewa wszelkie wątpliwości i wskazuje odpowiedzi na mnóstwo pytań, które zadają osoby planujące rozpoczęcie własnej działalności właśnie z wykorzystaniem tej dotacji. Dzięki mojemu wieloletniemu doświadczeniu jako doradca pozyskujący setki dotacji rocznie, mogę Cię zapewnić, że w tym e-booku znajdziesz niezbędne informacje, które pozwolą Ci się dobrze przygotować na zdobycie dofinansowania z Urzędu Pracy. Z tej strony Jan Brac, to jest kanał BizPlanner o dotacjach i biznesie i dzisiaj porozmawiamy nie tylko o dotacjach, ale o takich poradach, które mogą zaoszczędzić Ci kupę pieniędzy, a przede wszystkim skreślić Twoje marzenie o działalności gospodarczej. Jak wiesz, co roku otwiera się wiele nowych działalności gospodarczych, ale musisz być świadomy, że oprócz nowych firm zamyka się też spora ilość ze względu między innymi na problemy finansowe. Dzisiaj opowiem Ci, co powinieneś zrobić, żeby tych problemów po pierwsze uniknąć, a także wzbić się ponad swoją konkurencję. Zanim rozpoczniesz działalność gospodarczą, po pierwsze powinieneś zapoznać się z dotacjami i preferencyjnymi pożyczkami na start. Codziennie piszą do mnie osoby, które pospieszyły się z krokiem założenia działalności gospodarczej i po miesiącu, dwóch okazało się, że brakuje im środków na sfinansowanie bieżących potrzeb czy też nakładów inwestycyjnych, które pomogłyby im świadczyć usługi lepiej. Nie rób tego błędu i przed rozpoczęciem działalności gospodarczej zapoznaj się albo z materiałami, które regularnie publikuję na moich social mediach, albo na blogu, albo bezpośrednio skontaktuj się ze mną. Zobaczymy, o jakie dofinansowania lub preferencyjne pożyczki możesz ubiegać się dla swojego biznesu. Ważne jest, że musisz je uzyskać przed rozpoczęciem działalności gospodarczej. Możesz ubiegać się o dotacje nawet do stu tysięcy złotych. Są to dotacje bezzwrotne albo preferencyjne pożyczki, jak wsparcie w starcie, do ponad stu trzydziestu tysięcy złotych. Jest to niewątpliwie duża pomoc, która będzie trampoliną dla Twojego rozwoju i pomoże Ci nie tylko dogonić konkurencję, ale też ją przegonić, lepiej się reklamować, lepiej wykonywać swoje usługi, pracować w bardziej nowoczesnym modelu. Drugi błąd, przed którym muszę Cię ostrzec, to niekonsultowanie swojej działalności gospodarczej z ekspertami. Mówię tutaj zarówno o ekspertach w dziedzinie podatków i księgowości, bo warto od tego zacząć, czyli jakie formy podatkowe będą odpowiednie dla Ciebie pod kątem Twojej sytuacji rodzinnej, planowanych przychodów, czy także przyszłych planów, na przykład rodzinnych. Oprócz tego dobrze skonsultować się z prawnikiem pod kątem uszycia odpowiednich dokumentów, RODO, regulaminów, które ochronią Twoją działalność gospodarczą przed ewentualnymi pozwami, na przykład niezadowolonych klientów.
Dodatkowo, jeżeli zamierzasz reklamować się szerzej, masz ochotę wdrożyć nowy produkt obrandowany z logiem albo używać samodzielnie loga, to musisz zadbać też o aspekty formalne. Oprócz umowy z grafikiem dobrze przeanalizować to z prawnikiem, który specjalizuje się w znakach towarowych. Chodzi o to, żebyś miał pewność, że znak, który został przygotowany dla Ciebie, jest znakiem unikalnym. Możesz go wykorzystywać, reklamować, umieszczać na produktach, które będziesz sprzedawał. Jeżeli nie, to za jakiś czas może zgłosić się do Ciebie konkurencja albo zupełnie nieznana firma, która będzie żądała nie tylko zamknięcia Twojej działalności gospodarczej, wygaszenia linii produkcyjnej, ale także pieniędzy za sprzedawane produkty, które sprzedałeś właśnie z użyciem loga, które do Ciebie nie należało. Kolejna porada, którą Ci przedstawię, to szukaj banków, które nie będą pobierały od Ciebie miesięcznych opłat za prowadzenie Twojego rachunku. Nie będziesz musiał płacić za przelewy wychodzące. Wiem, że takie banki istnieją, sam korzystam jednego z nich. Czasami wydaje się, że te trzydzieści czterdzieści złotych miesięcznie to nieduża kwota. Natomiast pamiętaj, że są to po pierwsze Twoje pieniądze, a po drugie możesz te środki wydać na comiesięczną reklamę albo inne potrzebne rzeczy. Nawiązując jeszcze do zagadnienia związanego z ekspertami swojej branży, to w zagadnieniach księgowych mogę zdradzić Ci jeszcze jeden tip. Nigdy nie zakładaj działalności gospodarczej od pierwszego dnia miesiąca. Zrób to od kolejnego. Dlaczego? Dzięki temu wydłużysz okres ulgi na start, czyli tego czasu, gdzie płacisz tylko składkę zdrowotną. Z sześciu na siedem, oczywiście niepełnych, ale siedem miesięcy. To duża oszczędność. Ostatnia porada to zapisuj wszystkie swoje cele w perspektywie sześciu do dwunastu miesięcy. Oczywiście jest to pewnego rodzaju dogmat, który potem będziesz mógł zmieniać, ale na początku takie spisywanie Twoich celów pomoże Ci w realizowaniu kamieni milowych rozwoju Twojej działalności gospodarczej. Dzięki temu będziesz mógł nakreślić sobie plan działania i krok po kroku realizować go, by osiągać większe przychody, zdobywać też rozpoznawalność jako markę osobistą. Oczywiście nie zapomnij tylko, że oprócz budowania marki osobistej, bo jest to działanie długoterminowe, musisz pozyskiwać bieżące lidy. Bez tych bieżących lidów, czyli bieżących klientów, Twoja firma bardzo szybko upadnie. Jestem ciekawy, w jakiej branży chcesz otworzyć Twoją działalność gospodarczą. Napisz mi w komentarzu, zobaczę, czy dla Twojego przypadku jest możliwość zdobycia dofinansowania. Jeżeli masz swoje porady, którymi chciałbyś podzielić się przed moimi widzami, zapraszam także do komentowania. Będę wdzięczny za łapkę w górę i zostawienie subskrypcji. Nie wiem dlaczego, ale dziewięćdziesiąt procent osób, które lajkuje, komentuje i ogląda moje treści, nie subskrybuje mojego kanału. To duży błąd. Bądź na bieżąco z dotacjami, preferencyjnymi pożyczkami. Z tej strony Jan Brac, to był kanał BizPlanner. Do zobaczenia wkrótce.